Cześć, tu Gośka z tej strony. Przychodzę do Ciebie z pierwszą opowiadaniem, pierwszą bajką z książki Macieja Bednewicza i Anny Prelewicz, Szczęśliwa bez winy, która skradła ostatnio moje serce. Tutaj jest kilka rozdziałów. Ja wybrałam na dzisiaj opowiadanie z rozdziału zatytułowanego Szczęściarze, bo bardzo jest mi bliska w kontekście tego, co myślę, co czuję. Wiele opowiadań naprawdę z nimi się mocno utożsamiam, ale myślę, że też wiele z Was poczuje tutaj taką dobrą refleksję. Dzisiaj o piąteczku. Nie ukrywam, że wiele lat temu, kilka właściwie lat temu, gdzieś też to była moja filozofia, ale ja już jestem w trochę innym miejscu i myślę, że to opowiadanie skłoni Ciebie, skłoni też Twojego mentee do tego, żeby się zastanowić nad paroma kwestiami. A opowiadanie brzmi tak. Szczęściarz ze zdziwieniem słyszy w radiu, ogląda w telewizji i czyta w internecie te wszystkie stwierdzenia, że już, już nadchodzi piąteczek, piątuś, piątunio, piąteniek. Pewnego dnia, tygodnia pojawią się grobowo smutne głosy prezenterów, że właśnie nadszedł okropny poniedziałek. Powrót do pracy, do roboty, do tyrki, do charówki. Ludzie powtarzają z dziwną, masochistyczną satysfakcją w głosie. Piątunio minął, a dzisiaj tyrka, jak to w poniedziałek. Potem wtorek, gorszy od poniedziałku, gdyż trzeba się w końcu zabrać do pracy. Nareszcie środa. Środa to mały piątek, tydzień leci już z górki. Wreszcie czwartek, przedsmak piątku. Już, już tylko jeden dzień do piątku, do szaleństwa, grillowania, browarków, literków, sikaczy, biesiady, odreagowania. Szczęściarz w lekkim szoku konstatuje, że jego sąsiad, brat, kuzyn, pechowiec zaczynają żyć w piątek po południu i żyją do niedzielnego przedpołudnia, kiedy to uświadamiają sobie, że za kilka godzin będzie poniedziałek. Poniedziałek, katorga, rozpacz, smuta. Ponadto życie od piątku do niedzieli nie jest życiem zdaniem szczęściarza. Jest ucieczką, odreagowaniem, a potem strasznym zatruciem, przepiciem, kacem, czarną dziurą. A w końcu cały tydzień staje się katorgą. Przecież to moje życie. Żaden miniony dzień nie powróci, nie będzie już nigdy 21 marca 1998, 14 maja 2005, ani 27 lutego 2007, ani 27 sierpnia 2023, kiedy nagrywam to nagranie. To moje życie. Każdy mój dzień jest ważny, najważniejszy. Jak mogę go marnować? Jak mogę czekać na pijaństwo, żeby przypomnieć przez kilka godzin o udręce minionego tygodnia i kolejnego, który nadejdzie? Jak można zapijać, zabijać własne życie, dziwi się szczęściarz, gdyż dla niego każdy poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela to dary, bezcenny czas, który nie wiadomo przecież, jak długo potrwa. I z tym Cię chcę zostawić, droga przyszła mentorko, droga mentorko, jako taką refleksję na to, czy może to jest ten moment, kiedy warto też się zastanowić, co dalej zrobić z tym swoim tygodniem. Tutaj autor zostawia nas z takimi pytaniami inspirującymi do samodzielnej pracy. Jakie działania pobudzają Twoje zaangażowanie? Patrząc na upływ czasu, co jeszcze jest przed Tobą, czego chcesz dla siebie w przyszłości? Co to znaczy marnować czas, dobrze, dobrze wykorzystać czas, szanować czas? Ja jeszcze dodam od siebie, co by się musiało stać, żebyś przestała nie lubić poniedziałków. Pozdrawiam serdecznie, Gośka.